Witam serdecznie w kolejnym filmie. Dziś podzielę się z Wami moimi oczekiwaniami odnośnie dinozaurów, jakie chciałbym zobaczyć w nowym Jurassic World, którego premierę zaplanowano na 2 lipca 2025 roku. Wybrałem 5 gatunków, a wśród nich nawet konkretne odmiany, a więc zapraszam do oglądania. Zaczynamy od miejsca piątego, na którym znajduje się pachycefalozaur, dinozaur roślinożerny, który po raz pierwszy w uniwersum pojawił się w Zaginionym Świecie i ponownie, dosłownie na kilka chwil, dopiero w Jurassic World z 2015 roku. Myśląc o tym dinozaurze i jego ewentualnym pojawieniu się w nowym filmie, wyobrażam sobie sceny, jakie zostały opisane w powieści The Lost World, gdzie stado ponad 50 pachycefalozaurów zgromadziło się przy samochodzie, który miał być ostatnią deską ratunku dla ludzi uwięzionych na Sornie, w dotarciu na miejsce lądowania helikoptera. Ten dinozaur, mimo tego, że jest roślinożercą, posiada wysoki poziom agresji i jest bardzo terytorialny, więc sceny z jego udziałem mogłyby być w pewnym sensie odskocznią od ciągłych sekwencji, gdzie problemy pojawiają się dopiero przy spotkaniu drapieżników. Mój numer 4 to Dilofozaur, który jest w uniwersum Jurassic Park od samego początku. Oczywiście jego wygląd został mocno zmieniony przez Stevena Spielberga, co dodało mu w pewnym sensie wyjątkowego charakteru. Gatunek odpowiedzialny za śmierć Denisa Nedry'ego czy Louisa Dodgsona moim zdaniem idealnie pasuje do scen rodem z horroru, czego od czasu Upadłego Królestwa brakuje w serii Jurassic World. Chciałbym jednak, aby Dilofozaur powrócił w bardziej poprawnym designie, zbliżonym do jego mezozoicznego odpowiednika, co sprawiłoby, że sam drapieżnik byłby jeszcze bardziej straszniejszy i przede wszystkim dużo większy niż ten, jakiego mogliśmy podziwiać do tej pory w uniwersum. Chyba większość z Was zgodzi się ze mną, że odmiana Velociraptorów widziana w Jurassic Park 3 jest tą najciekawszą i najbardziej tajemniczą. Ta odmiana została wykorzystana do stworzenia Velociraptorów z Jurassic World, a więc ich historia nie kończy się na Sornie. Dlatego też chciałbym zobaczyć je w nowym filmie. Można też powiedzieć, że te konkretne Velociraptory wykazywały najwyższy poziom inteligencji i status społeczny w całym uniwersum, a przede wszystkim były dzikie. Być może moglibyśmy się nieco więcej dowiedzieć o ich historii i losach po 2001 roku. W tym temacie potencjał jest bardzo duży. Jednak czy twórcy filmu, którego akcja najpewniej toczyć się będzie po Dominion, będą chcieli wracać do przeszłości?
Spinozaur od zawsze wywoływał duże dyskusje wśród fanów Parku Jurajskiego. Ma tylu samo miłośników, co osób, które uważają, że jest po prostu przereklamowany. Jakby na niego nie spojrzeć, jest to drapieżnik, który moim zdaniem powinien ponownie pojawić się w serii filmowej. Sceny na Malcie, których kręcenie zostało niedawno zakończone, skupiają się na tak zwanym wodnym świecie. Oczywiście nie musi to oznaczać od razu powrotu Spinozaura, ale na pewno daje do myślenia. W kwestii Spinozaura można powiedzieć, kiedy jak nie teraz. Zapewne wielu z Was także chciałoby go zobaczyć ponownie na dużym ekranie, ale czy musiałby to być ten sam osobnik widziany w Parku Jurajskim 3? Według mnie niekoniecznie. Nowe rekonstrukcje dla tego drapieżnika są naprawdę interesujące i nadają mu odpowiedniego charakteru zwierzęcia, które prowadziło wodno-lądowy tryb życia. Moim absolutnym numerem 1 jest Junior, czyli młody T-Rex widziany w Zaginionym Świecie z 1997 roku. Od razu przypomnę, że ten zabity przez Spinozaura to niewspomniany Junior. O tym dinozaurze tak naprawdę wiemy tyle, ile mogliśmy zobaczyć w samym filmie. Jednakże ponowne pojawienie się Juniora dałoby świeżość samemu gatunkowi, jakim jest tyranozaur. Rexy była z nami przez ostatnie lata. W Dominion na chwilę pojawiły się Buck i Doe, co już wywołało zachwyt, a mówimy tutaj o kilkusekundowej scenie. Więc powrót Juniora mógłby podnieść notowania nowego filmu. Raczej i tak nikt sobie nie wyobraża filmów z Jurassic Park bez Tyranozaura czy Velociraptora, więc niech to będzie ten konkretny osobnik. Tutaj znów moglibyśmy otrzymać dalszy ciąg historii Juniora, a być może doszłoby do ponownego starcia dwóch gigantów, jakimi są Tyranozaur i Spinozaur. Tak prezentuje się moja piątka dinozaurów, jakie chciałbym zobaczyć w nowym Jurassic World. Tradycyjnie komentarze są do Waszej dyspozycji, gdzie czekam na Wasze typy. Tymczasem dziękuję za dziś i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!